Co za wieści z koła fortuny? Krzan i Norbi niespodziewanie wrócili na plan. Izabela Krzan, dwadzieścia dziewięć lat. I Norbi, pięćdziesiąt dwa lat. Oficjalnie pożegnali się z kołem fortuny w maju tego roku, jednak zapewniali, że nie chowają urazy i życzyli szczęścia nowej parze prowadzących. Ci odwdzięczyli się zaproszeniem ich do studia. Norbi wszystko zrelacjonował na Instagramie. Norbi dał się poznać jako osoba o trudnych do oszacowania pokładach spokoju. Szczytowy okres jego popularności przypadł na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok, gdy nagrał hit Kobiety są gorące. Utwór znalazł się na debiutanckiej płycie Norbiego Summertime, za który wykonawca otrzymał Fryderyka w kategorii Album Roku Dance i omal nie zdobył także drugiego, za fonograficzny debiut roku. Od tamtej pory Norbiemu nie udało się nawet zbliżyć do tamtego sukcesu, jednak nawet jeśli napełnia go to goryczą, stara się tego po sobie nie pokazywać. Norbi cierpliwie podchodzi do zawirowań w karierze. Kiedy Kuba Wojewódzki, goszcząc Norbiego w swoim programie, nazwał go nieudacznikiem, dodając, że to nie obelga, lecz diagnoza, muzyk nie robił z tego problemu. Gdy na koncercie z okazji święta gminy Alwernia przyszło go posłuchać siedem osób, zagrał dla nich jak dla pełnej widowni. W tej sytuacji trudno się dziwić, że zwolnienie z posady prowadzącego Koła Fortuny też przyjął ze spokojem. Norbi po pięciu latach musiał pożegnać się z Kołem Fortuny. Reaktywacja popularnego w latach dziewięćdziesiątych programu była jednym z pierwszych pomysłów Jacka Kurskiego po objęciu stanowiska prezesa T V P. Norbi przejął prowadzenie Koła Fortuny po Rafale Brzozowskim, jednak po zmianie ekipy i linii programowej T V P nadeszła chwila rozstania. Norbi zapewniał wtedy, że jest gotowy na każdy scenariusz. Kiedy ogłoszono, że jego i Izabellę Krzan zastąpią Błażej Stencel i Agnieszka Dziekan, piosenkarz miał dla nowego prowadzącego kilka rad. Jak stwierdził w rozmowie z Plotkiem. Powiem tak. Trzymaj się, stary. Życzę mu powodzenia i przynajmniej takiej oglądalności, jak nasza z Izą. Agnieszka na pewno sobie też poradzi, bo wydaje się być sympatyczną osobą. A w tym programie trzeba być właśnie sympatycznym. Treść zewnętrzna reklama prezentowana w ramach interfejsu internetowego Adrino Mobile. Norbi i Krzan wrócili do studia Koła Fortuny. Krzan także życzyła szczęścia swojej następczyni, która zresztą okazała się jej bliską koleżanką.
Okazana nowym prowadzącym życzliwość z czasem zaowocowała. Na Instagramie Norbiego ukazało się jego zdjęcie z Izabellą Krzan w studiu Koła Fortuny, opatrzone komentarzem. Wpadliśmy do przyjaciół złożyć życzenia. Wśród komentarzy pojawiły się też wyraźnie świadczące o tym, że fanom programu na ten widok łza się wokół zakręciła. Tęsknimy, brak waszej dwójki. Bez was koło straciło sens. Iza, Norbi, wracajcie, to był z wami najlepszy program, bez was prawie tego nie oglądam. Wczoraj oglądałam Koło Fortuny z nowymi prowadzącymi i cóż, niby wszystko fajnie miło, ale wasz duet był jednak jakiś fajniejszy.